Szanowni Państwo, na temat C P K dwudziestego drugiego kwietnia w Sieradzu odbyło się spotkanie, na którym przedstawiciele zarządu miasta i nie tylko, radni informowali Państwa, mieszkańców Sieradza, jak wygląda kwestia C P K, gdzie zatrzymują się koleje dużych prędkości, a gdzie pociągi ekspresowe. I wydawało się, że jest wszystko jasne. pierwszego maja przedstawiciele jednej z partii politycznych zorganizowali kolejną konferencję prasową na dworcu P K P w Sieradzu, w której uczestniczyły media ogólnopolskie i tutaj właśnie podano całkowicie inne informacje. No właśnie, stąd mój gość, pan Michał Pabich, przewodniczący Rady Miasta. Panie przewodniczący, proszę powiedzieć, dlaczego taka duża dezinformacja i w takim właśnie okresie przedwyborczym? Przecież mieszkańcy Sieradza zasługują na prawdziwą, rzetelną informację, którą wy już parokrotnie przekazywaliście wcześniej.
Sprawa centr- budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego budzi wiele emocji i nie ma też co się dziwić, no bo szczególnie ten komponent kolejowy jest bardzo istotny, jest pewnego rodzaju szansą na rozwój między innymi naszego miasta. Wszyscy dobrze pamiętamy budowę drogi ekspresowej S osiem, która była i jest dalej kołem zamachowym, jeśli chodzi o rozwój naszego miasta i wszystkim nam zależy, aby ta kolej w Sieradzu była. Dlatego dziwię się, że koledzy z Prawa i Sprawiedliwości zorganizowali tą konferencję, wykorzystując jakby obawy mieszkańców o utracie tego komponentu w naszym mieście do takiej cynicznej gry politycznej, wykorzystując to w kampanii wyborczej w wyborach prezydenckich w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i na to nie ma zgody. Ja w ręku trzymam pismo ministra Laska, wiceministra infrastruktury do ministra Cezarego Tomczyka, posła z naszej tutaj ziemi sieradzkiej, który akurat w przeciwieństwie do panów, którzy występowali na konferencji prasowej, ma związki z naszym miastem i jemu żywotnie leżą, leży na sercu załatwienie tej sprawy z korzyścią dla naszego miasta. Więc poczytuję to tylko jako tą konferencję Prawa i Sprawiedliwości, jako taką grę polityczną, a muszę też przyznać do, i powiedzieć dość jasno, że takie spotkanie w sprawie C P K odbyło się w urzędzie naszego miasta dwudziestego drugiego kwietnia i tam zadałem proste pytanie, tak aby cała sala to usłyszała i żeby może koledzy radni z Prawa i Sp-, z Prawa i Sprawiedliwości przekazali kolegom parlamentarzystom informację, że ten projekt będzie dalej utrzymywany i Sieradz będzie znajdował się w tym procesie inwestycyjnym na w tym procesie C P K i tam też była przedstawiona jasna informacja, jak będzie wyglądało właśnie to miejsce, w którym się znajdujemy, że będą wybudowane parkingi, że ma być tutaj też dociągnięty dworzec P K S u, czyli ten proces, jak widzimy, dalej trwa, funkcjonuje i o to też prosiłem przedstawicieli C P K, którzy dalej pracują, te same osoby w, w ramach C P K, dalej przygotowują tą inwestycję, które pracowały za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Tak jak widzimy, to nie jest rewolucja, tylko ewolucja. Obiecaliśmy również w kampanii, w kampanii parlamentarnej, że ten proces będzie zachowany z pewną rewizją, czyli tak, aby te spotkania, które się odbywały i głosy mieszkańców, które zostały głoszone przez nich na tych spotkaniach, nie były tylko spotkaniami informacyjnymi, ale tak naprawdę konsultacyjnymi. Czyli żeby mieszkańcy mieli wpływ na to, jak będzie przebiegała ta linia również przez nasze miasto i nie możemy dopuścić do tego, aby właśnie ta gra polityczna była wykorzystywana przy tak istotnym projekcie, jakim jest Centralny Port Komunikacyjny. Nawet pan prezydent na stronie, na portalu social mediowym Urzędu Miasta Sieradza, Sieradz Lubię, pisał, że ten proces jest procesem pracy również urzędników miejskich. Dlatego się dziwię, że pan prezydent też pozwala na takiego typu słowa i myślę, że nie dzisiaj ja, ale pan prezydent przede wszystkim powinien tą sprawę skomentować i powinien ci zaapelować do pana prezydenta, żeby być może zastanowił się nad zmianami w kierownictwie Urzędu Miasta Sieradza i aby politycy Prawa i Sprawiedliwości nie współtworzyli tego kierownictwa w naszym mieście, bo jeżeli widzimy, że wykorzystują to do gry politycznej, że do takich posunięć mogą pójść i takie kroki mogą poczynić, to wydaje mi się, że nie są godni do tego, aby zasiadali w naszym urzędzie i żeby kierowali naszym miastem, bo to jest dobro wspólne nas wszystkich i wszyscy, jak dzisiaj tu stoimy, i samorządowcy, i parlamentarzyści, powinniśmy zabiegać o to, aby to C P K znajdowało się na linii naszego miasta, a nie zajmowaliśmy, żebyśmy się nie zajmowali tworzeniem bzdur i dezinformacji dla mieszkańców, bo to budzi obawy, a my jesteśmy po to, żeby te obawy rozwiewać i żeby przeprowadzać te inwestycje z jak największą korzyścią dla naszego miasta.
A propos tych obaw, panie przewodniczący, to jest taki wyjątkowy czas, niecałe dwa tygodnie do wyborów prezydenckich i takie wejścia, mam wrażenie, jeszcze nie raz będą miały miejsce, może nie w Sieradzu, ale na terenie całej Polski. Wygląda to w tej chwili tak, jak wygląda, ale mieszkańcy zasługują na rzetelną informację. Warto o tym również pamiętać, że węzeł kolejowy w Sieradzu i dworzec kolejowy w Sieradzu w przyszłości Jest brane pod uwagę jako jeden z elementów strategicznych w razie różnego rodzaju zagrożeń, ponieważ mamy jedną z największych brygad łączności w Sieradzu, która w perspektywie, tak jak mówił minister Tomczyk, minister Obrony Narodowej, będzie rozbudowywana i będzie miała zupełnie inne przeznaczenie. I tego typu informacje wprowadzają niepotrzebne, moim zdaniem, zamieszanie i destrukcję.
No tak jak panie redaktorze powiedziałem, dla mnie kluczowe są informacje przedstawicieli polskiego rządu, właśnie pana wiceministra Tomczyka, pana wiceministra Laska, którzy również biorą pod uwagę te argumenty, które powiedział pan redaktor, czyli między innymi rozwój naszej jednostki. Te wszyscy, cała infrastruktura i drogowa, i kolejowa wpływa na bezpieczeństwo naszego miasta, ale również na poprawę dostępności z naszego miasta, wpływając na szeroki rozwój naszej miejscowości, ale naszego również subregionu sieradzkiego, ale również zachęca też zapewne mieszkańców regionu, aby skorzystali z, między innymi z pracy w Sieradzu, między innymi właśnie w jednostce wojskowej.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Państwa gościem był przewodniczący Rady Miejskiej. Jesteśmy tutaj na dworcu P K P w Sieradzu, pan Michał Pabich. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, mam nadzieję, że ten dworzec też zyska zupełnie nowe życie i będzie służył wszystkim mieszkańcom naszego miasta, ale też subregionu.
A my tej sprawie będziemy się, Szanowni Państwo, przyglądali. Jeżeli macie jakieś swoje przemyślenia na ten temat, czy takie rzeczy powinny mieć w okresie przedwyborczym miejsce w tak ważnych sprawach, zapraszamy do kontaktu na kontakt osiem T V R kropka P L. Dziękujemy bardzo.